Na początku poproszę Cię, żebyś ustawił jakość obrazu na 4K, ponieważ YouTube ogranicza jakość wyświetlanego obrazu. Nawet jeśli nie masz wyświetlacza, który dysponuje jakością 4K, zmień go na 4K. Wtedy będziesz widział realistyczny obraz, taki jaki ja widziałem w goglach podczas tego testu. Ustawiam siłę sygnału na 1200 mW, wybór kanałów tryb manualny, częstotliwość 40 MHz i kanał trzeci. Czekam na załapanie satelit GPS, tak żebym wiedział na jego podstawie, jaki dystans przeleciałem, ale przede wszystkim, żebym wiedział, gdzie mam szukać drona, ponieważ test planuję przeprowadzić w formie nieco ekstremalnej, czyli do zupełnej odcinki wizji. No dobra, lecimy. Na początku trochę nerwowo, bo drona startowałem z ręki, więc musiałem sobie potem dobrze ułożyć ręce na radyjku. Na początku idzie świetnie, pierwsze kilkadziesiąt metrów bez żadnych zacinek, bez żadnej pikselozy, świetna jakość obrazu. Dla przypomnienia leciałem z goglami DJI Goggle 3 i DJI O4 Pro ze stokowymi antenkami. Dajcie mi znać w komentarzu, jak daleko Wam udało się odlecieć na Waszym DJI O4. Pierwsze 100 metrów właśnie mija, obraz nadal dobry, bitrate powyżej 40. Zbliżam się powoli do miejsca, gdzie było duże zagęszczenie drzew liściastych i postanowiłem oblecieć je górą, potem wrócić w dół. Bałem się, że na dole mogę się zaplątać. I zaraz jak tylko je minąłem, doszło do dużego spadku bitrate'u. Minąłem też jakiś domek, nie wiem, czy tam było Wi-Fi, jakieś zakłócenia, ale już potem leciało mi się ciężko, bitrate koło 5. Dla wiarygodności testu postanowiłem wlecieć z powrotem między drzewa. I tu już jest kaszana, tu już jest taka pikseloza, że nie widzę małych gałęzi, lecę na czuja. I na odległości około 255 metrów przerywam swój test, ponieważ nic już nie widzę i w sumie wleciałem w drzewo, więc dalej bym nie poleciał. Z dronem na szczęście nic się nie stało. Lew wisiał na wysokości około 5-4 metrów. Udało mi się go ściągnąć z drzewa z użyciem funkcji Turtle Mode. W tym teście to tyle. Jeśli chcesz zobaczyć, jak daleko poleciałem z użyciem tego samego zestawu w otwartym terenie, obejrzyj ten film.